Mleko siłą polskiego eksportu to temat przewodni naszego Forum Mleko, na które Was serdecznie zapraszamy już siódmego marca w hotelu Via Baltica w koło Łomży.
Start punkt dziewiąta, a zaczniemy od bardzo ciekawego i bardzo na czasie wykładu na temat robot przejmuje dój. Czy to się opłaca, komu się opłaca i kiedy się opłaca instalacja robotów udojowych.
Będziemy mówili także o żywieniu, a przede wszystkim o tym, jak poprawić wykorzystanie białka w żywieniu krów mlecznych. Będziemy mówili o tym, jak utrzymać produkcję w czasie, kiedy krowy mają problemy ze zdrowotnością wymienia. No i oczywiście będziemy mówili także o użytkach zielonych, ale jedną z ważniejszych spraw będzie kwestia rynków, Pawle.
Tak, debata prezesów firm mleczarskich, prezesów, reprezentantów spółdzielni mleczarskich na temat perspektyw na rynku mleka, czyli kiedy zakończy się kryzys.
Tak naprawdę Polska jest dużym eksporterem mleka i nasze motto przewodnie mleko siłą polskiego eksportu będzie dotyczyło także właśnie tych perspektyw rynkowych, w jakich obszarach będziemy mogli jeszcze się rozwijać, bo trzeba powiedzieć, że to w Polsce tak naprawdę systematycznie zachodzi wzrost produkcji w przeciwieństwie do wielu krajów Europy Zachodniej.
Tak, jesteśmy pod tym względem, można powiedzieć, dzisiaj wyjątkiem. W niektórych krajach, jak w Irlandii, następuje drastyczny spadek tej produkcji. Także zapraszamy serdecznie. Naprawdę warto wziąć udział w naszym forum. Zróbcie sobie dzień przerwy w blokadach. Jeszcze pola na tyle nie obeschły, żeby przystąpić do nawożenia.
Zapraszamy serdecznie, a ja chciałem zapowiedzieć, że wszyscy ci, którzy przyjadą na nasze forum, otrzymają w prezencie nasz nowy poradnik eksperta Obora na medal. Mamy tutaj świetne propozycje nie tylko modernizacji, ale także budowy nowych obiektów w zależności od skali, od kilkunastu, dwudziestu krów w oborach wolnostanowiskowych do naprawdę dużych obiektów. Mam nadzieję, że licznie spotkamy się siódmego marca koło Łomży. Zachęcamy do zapisywania się i liczymy na Waszą obecność.
Na naszych portalach w w w kropka mleko top agrar kropka p l i w w w kropka mleko tygodnik rolniczy kropka p l.
Bardzo serdecznie zapraszamy. Razem z Pawłem będziemy prowadzili to spotkanie i liczymy na Waszą obecność i na bardzo rzeczową dyskusję. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.